Siemanko, siemanko, tak jak Wam obiecałem, dzisiaj porozmawiamy o nowej aplikacji Move to Earn, którą już widzieliście na moich niektórych filmach, a jest nią TipTop, a więc na szczegóły zapraszam do obejrzenia tego filmu. Pamiętajcie, dajcie suba, dajcie lajka i komentarz, a my lecimy. Ok, na samym początku zaglądamy do wersji webowej i tutaj macie od razu w niej sklep. Macie też do polecenia znajomych. Ja będzie mi bardzo miło, jak zapiszecie się z mojego reflinka. To też jest w miarę takie podziękowanie za filmy, które dla Was tworzę i pokazuję, jak możecie zarabiać na aplikacjach Move to Earn. No i dodatkowo możecie też podejrzeć swój inwentarz. Jak widzicie, ja mam tylko jednego buta, także bez szaleństwa. W takim wypadku portfel również możecie tutaj sobie założyć poprzez tą wersję webową. Jak widzicie, jest już skonfigurowany u mnie wallet i ja go sobie konfigurowałem w wersji mobilnej, zarówno do pobrania na Androida, jak i też iPhone'a. Także niezależnie jaki system w telefonie posiadacie, każdy z Was będzie mógł tutaj sobie pośmigać. Ok, i teraz sobie przejdziemy do wersji mobilnej, czyli to, co nas najbardziej interesuje, jak się poruszać w ogóle po tej aplikacji i z czym to jest e, związane, więc szybko postaram Wam się to e, omówić, żeby nie tracić cennego czasu i żeby więcej było na chodzenie. A więc zajrzymy do aplikacji mobilnej. Jak widzicie, na starcie jest pokazany nasz but i tutaj za chwilę postaram się go omówić. Dodatkowo, jeżeli chodzi o cały panel, no to też widzicie portfel, widzicie moje tokeny, ile się udało ich uzbierać. Jest skrzynka do odebrania. Trzeba pamiętać, że w tej skrzynce możemy znaleźć różne ciekawe rzeczy. pięćdziesiąt pięć procent jest na to, że znajdziemy po prostu tylko wodę, więc można powiedzieć, że po części przepalimy te sto tokenów T I P. dwadzieścia osiem procent na to, że znajdziemy albo tokeny T I P, albo top. Na skarpetki piętnaście procent, no i dwa procent możemy znaleźć jakiegoś buta, a to już by było nie lada gratka, więc ci, którzy mają żyłkę hazardzisty, mogą tutaj e, odkrywać skrzynki, które będziecie mogli znaleźć w trakcie właśnie chodzenia, ale to za chwilę Wam pokażę, z czym to jest związane. To już mieliście pokazane kalorie. Kalorie wpływają na to, na nasz level buta i z każdym przejściem odpowiedniej liczby kalorii wchodzimy na wyższy level. Jak widzicie, moje buty nie są kolorowe, nie są piękne, ponieważ to są zwykłe buty, za które nie trzeba płacić, więc im więcej tych kalorii spalę, to tym większy będę miał level, a dzięki temu te buty będą piękniejsze, bardziej kolorowe, a potem będę mógł je wymintować do normalnego poziomu. Kolejną rzeczą, na którą musimy tutaj spojrzeć, to właśnie teraz widzicie, to jest Poziom wody i to odpowiada za to, ile kroków dziennie możemy w ogóle na tych butach sobie przejść. Więc w takim wypadku, jak poziom wody nam się skończy, to decydujecie, albo zakupujecie ze, ze sklepu wodę i po prostu uzupełniacie, albo w tym momencie kończymy na dzień dzisiejszy całą tutaj zabawę. Następnie przechodzimy do tego, jak cały but wygląda. Jak widzicie, macie podział na performance, stamina i tutaj za chwilę też się pokażę karma. Jeżeli chodzi o performance, to to jest ściśle powiązane z tym, ile będziemy tego tokena T I P wydobywać. Stamina jest powiązana z tym, ile tak naprawdę na tym bucie możemy przejść, zanim nam się woda wyczerpie. I karma to w odpowiednich aplikacjach Move to Earn jest zazwyczaj utożsamiana z luck, czyli ze szczęściem, i tutaj jest to samo, czyli jaką szansę mamy na to, że pojawi się nam jakaś zwykła skrzynka, którą będziemy mogli potem otworzyć. Wcześniej wspomniałem, ja mam buta premium Tip Topera, więc to jest zwykły but, który dopiero poprzez moje levelowanie będzie mógł wskoczyć na wyższy poziom i będę mógł go zamienić na N F T K. I to w zasadzie jest moim celem w tej grze. Niekoniecznie wyobrażam sobie, że jakąś kupę kasy zrobię na tokenach T I P, natomiast zakładam, że uda mi się w miarę szybko wylewelować tego buta i wtedy tutaj dzięki niemu po prostu coś tam uda się przytulić. Nie wykluczam takiej sytuacji, że dokupię buta i wtedy będę się bawił w jakieś mintowanie. Na ten moment na razie tego jeszcze nie planuję. Za chwilę Wam też pokażę, jak te cenniki butów wyglądają na aplikacji. Ok, tutaj jeszcze zobaczycie, co posiadam w inwentarzu oprócz buta. Zakupiłem skarpetkę, myśląc, że będę mógł już dodać. Niestety do tych butów nie mogę dodać, jedynie co opłaca się to zakup wody. No i tutaj też macie od razu pokazany sklep i jak to wszystko wygląda pod względem cenowym. To od razu mogę Wam powiedzieć, że najtańsze buty są po zero przecinek dwa B N B, więc w tym momencie tak właśnie but się prezentuje po zero przecinek dwa B N B, więc w tym momencie ja uważam, że jest to zbyt wysoki koszt. Nie ma takiego hype'a na projekty Move to Earn, żebym wydał taką kwotę. Taką kwotę to ja mogę wydać na zawodnika Sorare. Więc moim planem, żeby nie inwestować, po prostu będzie wychodzenie tego buta i wymintowanie, a być może w przyszłości, jak te ceny troszeczkę spadną, to może wtedy jakoś zaszaleję, albo jak jakaś grubsza kasa padnie i nie będę miał co z nią robić, to wtedy wrzucę w takiego buta. Ok, a teraz przechodzimy do funkcjonowania całej e, aplikacji. No i tutaj e, widzicie cały panel. Oczywiście jeżeli chodzi o buty, e, to też e, dzielimy w ten sam e, sposób jak w innych aplikacjach, czyli walkery, te, e, które są do chodzenia, joggery, które są e, do joggingu i e, runnery, które używamy do biegania. Jeżeli chodzi o cały panel, no to macie tutaj pokazaną prędkość, z, z jaką chodzimy. Macie czas pokazany, macie też pokazane, ile tutaj kilometrów przeszliśmy, przebiegliśmy, zarobioną kasę, ile wykorzystaliśmy w tym momencie wody, no i też spalone kalorie. Także od razu mi się to podoba, bo pewne rzeczy już mamy zawarte w tej aplikacji i nie musimy się posiłkować dodatkowymi aplikacjami, żeby tutaj sobie zobaczyć, ile na przykład kalorii spaliliśmy. Natomiast minusem jest takim, że ten przelicznik nie odbywa się na przykład na przykładzie takiej opaski, tylko po prostu zapewne na tych danych, które podaliśmy, czyli wzrost, waga, no i na tych danych, które sama aplikacja zbiera. Jeżeli chodzi o samą aplikację, to by było na tyle. Tam nie ma żadnej filozofii. Jeżeli ktoś już zaczynał z różnymi aplikacjami Move to Earn, to na pewno będzie świetnie obyty i obeznany i nie ma sensu podawania zbyt dużej liczby informacji, bo w mojej opinii będziemy musieli zobaczyć, jak ta aplikacja zachowa się po listingu tokena i gdzie on się uplasuje w tym wypadku. Jak widzicie, w większości aplikacji trzeba poczekać, aż ten dołek się ubije i wtedy rzeczywiście można zakupować różne buty, różne akcesoria, bo wiemy, że nie jest to moment hype'a, nie jest to moment, w którym ceny i kwoty są narzucone stricte przez samą firmę. Dopiero jak rynek wyceni odpowiednie ascety, wtedy ja się będę zastanawiać, czy tutaj jakoś mocniej nie można wejść. Oczywiście wiem, że niektórzy z Was już spekulacyjnie jakiś but zakupili. Tak jak mówię, ja na ten moment się wstrzymuję. No i co? Zachęcam Was do oglądania moich poradników odnośnie Move to Earn, czyli Road to Hell, gdzie będę pokazywać, ile mi się udaje przez cały tydzień uzbierać na różnych aplikacjach. Jeżeli Wam się podoba dzisiejszy poradnik, łapa w górę, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o komentarzach. Również tutaj u dołu macie reflinka, także zachęcam do zapisywania się i zakładania konta. Razem będziemy sobie chodzić w te ciepłe miesiące. Dzięki, trzymajcie się, zbijam pionę i znikam. Heja!